Odwrotna zasada sukcesu. Większość ludzi chce sukcesu, chce bogactwa, chce brać, tu wziąć, tam wziąć, żeby to odnieść ten sukces. Natomiast odwrotna zasada sukcesu, którą kierują się najwięksi liderzy biznesowi świata, to jest daj. Daj od siebie jak najwięcej, jak najlepszego, a wtedy niepostrzeżenie odniesiesz sukces. To jest niesamowite. Mi to się zawsze kojarzy, akurat jestem fanką Magdy Gessler. Bardzo dużo jej programów oglądam. Oglądałam, może teraz trochę mniej. Jej gotowania, jej naprawy restauracji i barów, w których gościła. To za każdym razem byłam zdziwiona, jak ktoś, kto prowadzi restaurację, chce odnieść sukces, mieć bogactwo, prestiż i no wiadomo, kasę na koncie. Jak można ludziom dawać takie niefajne jedzenie, tak? Z tak niedobrych produktów, najtańszych, najgorszego gatunku. I ona zawsze, za każdym razem powtarzała: chcesz odnieść sukces? Kup dobre produkty, kup jakościowe produkty, miej dobrego fachowca, czyli dobrego kucharza, który zna się na rzeczy, który to wszystko dobrze ugotuje i poprowadzi tak, że wtedy, jak ty dasz tym ludziom takie dobre potrawy, jak ci ludzie przyjdą, zjedzą ze smakiem, będą wiedzieli, za co zapłacili, to wtedy będzie polecanie, będziesz miał tych ludzi coraz więcej i wtedy odniesiesz sukces. Ale najpierw zawsze daj od siebie. Daj wszystko, co możesz najlepszego dać od siebie. I tak jest zawsze. Za każdym razem. I właśnie w biznesie sieciowym, w którym ja jestem we współpracy, gdzie buduję swój biznes we współpracy z moją firmą. Buduję swój sukces we współpracy z moją firmą. Ale ja wiem to od właśnie liderów, którzy zbudowali ten biznes do naprawdę imponujących rozmiarów, że jeśli nie dasz od siebie, nie dasz drugiemu człowiekowi wszystkiego, co najlepsze, wszystkiego, czego on potrzebuje, żeby odnieść sukces, to ty nie odniesiesz wtedy sukcesu. A jeśli mu dasz wszystko, co możesz mu dać, łącznie ze wsparciem, z motywacją, z narzędziami, z pokazaniem własnym przykładem, że ty to robisz, to wtedy ten człowiek odniesie sukces. I wtedy przy okazji ty odniesiesz sukces. Jeśli interesuje Ciebie to, o czym mówię, taka współpraca, która może być rozwiązaniem na Twój brak czasu, na Twój brak pieniędzy, dodatkowym rozwiązaniem, zapraszam do rozmowy, bo co? Bo zawsze warto rozmawiać. Buziaki, pozdrawiam. Do następnego razu. Cudownego dnia.